Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym, jeszcze trudniejszym odcinku niż wczoraj, ponieważ dzisiaj będziemy robić z 80 zł właśnie tutaj na stronie Kosy. Jak nam to wyjdzie? Mam nadzieję, że będziemy jeszcze bliżej niż wczoraj, ale zanim to, no to widzowie, tutaj muszę dla was wypłacić jakiegoś skinka. Dlatego wezmę sobie, wrzucę tutaj 20 tysięcy punkcików i myślę... Oj, trzeba jeszcze raz. Dobra, chyba będzie, sobie te dwa skinki wrzucimy, to będziemy mieli 50 zł. No i tutaj wypłacamy sobie właśnie, niech będzie taki akaczyk, żeby tego akaczyka zgarnąć na tym odcinku, należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek. Pamiętajcie również, że za wpłatę z kodem tutaj na tym koncie adiksoon przez jedno O cały czas do zgarnięcia macie na ten moment 9 kos. 9 kosek jest tutaj do przytulenia. O masz, co ja zrobiłem? Przy okazji, jak tutaj odwaliłem manianę, to zaakceptuję sobie tutaj właśnie tego akaczyka. Kurwa, muszę tego jeszcze raz P250 z wczoraj wypłacić, bo widzę, że zapomniałem też na odcinku w sumie wypłacić. Więc zaraz to zrobimy, mam nadzieję, że challenge będzie tutaj udany. I ogólnie widzowie, właśnie w tym miejscu, jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, możecie wpisać mój kod adiksoon przez jedno o, gdzie dostajecie 2 zł i 10 groszy oraz 10% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i co? Lecimy z koksem. Ja może na początku nie przechodziłbym do tych droższych skrzyneczek. Spróbujmy sobie tutaj zacząć od tej najtańszej eventowej. Może ona będzie nam tutaj w stanie troszeczkę podbić nasz balans. Tak do stówki bym chciał, nie? Do stówki jakby tutaj dało radę. To by było pięknie. No pierwsze otworzenie zabiera. Drugie chyba też mi się wydaje, a jednak nie. A jednak nie. Ej, wiecie co? Ja pamiętam ją wczoraj, że fajnie dawała na tym buście, więc może raz tutaj na buście za 25 zł i ich sypnie nam jakimś akaczykiem pięknym. Nie sypie akaczykiem, ale jest dajpyska, więc to chyba i tak nie będzie źle. Dokładnie, jest profit. Jest zaraz stuwa. Jest zaraz stóweczka tutaj podbijana. Dobra, dawaj jeszcze raz. O i zabiera. I zabiera. Dobra, też nie jakoś mega dużo, więc jeszcze raz sobie pyknijmy. Ta jakaczyka, kurwa, teraz znowu zabiera i to teraz już chyba grubiej, no właśnie. 67 zł. To 3 razy sztuka. Jest akaczyk, jest dajpyska, jest Galil, tu będzie fajnie. Kurde, myślałem, że będzie lepiej, tak szczerze. No myślałem, że będzie zdecydowanie lepiej. To jeszcze raz.
Ja pierdolę. Mogę na to patrzeć, co tu daje, co tu daje. 13 zł i 50 ziko. Jesteśmy tutaj w sytuacji niestety bardzo złej. Bardzo złej, w która musi nas jakkolwiek wyciągnąć. Myślę, że na bitwie, jak mamy tutaj ulepszyć naszą sytuację. I jak chcemy dzisiaj w ogóle kosę zrobić. Dobra, zróbmy tak. O! Mamy pierwszą bitwę dzisiaj. I już to jest bitwa ratunkowa. Niestety. No ale nie mamy co zrobić. No musimy tutaj tą bitwą zdominować i wygrać. I mamy tu nawet oponenta. Szybciutko ktoś tutaj doszedł. Zobaczymy, jak to pójdzie. Czy to będzie dla nas ta bitwa, czy tu troszeczkę... O masz, 8 zł bizona dostał chłop. A kaczyk? 2 zł. Matko jedyna, no 2 zł akaczyk. No ten akaczyk chyba tylko w Factory New jakby tam chyba coś był warty. Z tym Factory New to jest tutaj ciężko w ogóle jak na razie na tej bitwie, żebyśmy coś trafili, to jest ciężko o to. I jak my coś trafiamy za 3 zł, to on musi troszeczkę droższego. O, siódemeczkę sobie tutaj walnął. No zbustowana skrzynka, tylko i wyłącznie może nas tu jakokolwiek uratować. Proszę, zbustowana skrzyneczko, dawaj te akaczyki. Ja po to tu przyszedłem dzisiaj do ciebie, żebyś dawała 14 zł. Nie no, no i... Tragedia, tragedia. Tragedia. Dobra, mam te punkty eventowe. Czy ja tutaj zdołam? Dobra, 30 tysięcy wrzucę. Pyk, pyk, coś zdołam z tego zrobić. Może i ani razu, nawet dwóch gwiazdek? Ani razu. Dobra, z tego nam się akurat sporo uzbierało, to jak co trzeba gadać. Dobra, ja wypłacę tego skina, co wczoraj miałem wypłacić. To był P250 Muertos. To był chyba ten, tak jest. Dobra, wypłacę sobie tego skina Muertosika. No jeszcze odcinek nie kończymy, no. Challenge niestety nam się nie udał, ale no, mamy fundusze. 152 zł jeszcze nam tutaj zostało z tego wszystkiego. Zaraz sobie tam zaakceptuję tego skina. Bitwy jak wyglądają? Średnio tutaj wygląda. O Jezu, tutaj kurwa nawet bym powiedział, że tragicznie to wygląda na tych bitwach. Dlatego tak. Robimy jeszcze raz bitwę. Tak jest, robimy jeszcze raz bitwę.
I patrzcie to. Dodajemy 18 skrzyneczek. Czekajcie, ja zaakceptuję tego skina. Dobra, jeszcze nie doszedł. Jeszcze nie doszedł, a już tutaj ktoś do nas dołączył, więc na razie tym skinem się nie będziemy zajmować, tylko po prostu zobaczmy, co tutaj się będzie dziać, bo tutaj się już troszeczkę lepiej dzieje niż w tamtej wcześniejszej bitwie. Zdecydowanie tutaj lepsze skiny na samym początku. I dla nas, i naszego oponenta ten bizon fajny. A może to nie ten? Czy to ten? Jest akaczyk! Pierwszy akaczyk za 20 zł. No tych akaczy tutaj potrzebujemy więcej. Tutaj często te akacze leciały i potrzebujemy je dropić zdecydowanie większą częstotliwością. No ja mam nadzieję, że jeszcze tu nie jeden akaczyk do końca bitwy wypadnie. No nie ta, akurat nie taki akaczyk, akurat nie taki akaczyk potrzebujemy. O, ale ten scout też drogi. Okej. Dobra. Ten skaucik potrafi wydropić nawet za 30 zł. Teraz nam troszeczkę w gorszym stanie wyleciał. Ale utrzymuje nas cały czas tutaj na wygranej pozycji aż do teraz, bo tu trafił jakiegoś UMP. Jest akaczyk kolejny. Dobra. Odzyskujemy prowadzenie. Galilek. Dobrze, dobrze, dobrze. 5 skrzyneczek. Daj jeszcze jednego akacza. Jest! Jest! Dobra. To jest nasza bitwa raczej już. W tym momencie. Jeszcze jeden, teraz to już na 100% to jest nasza bitwa, no chyba że trafi jakąś kosę. Ale to raczej, no tu nie przewiduję takich scenariuszy, nie? Na tej skrzyneczce. Dwie skrzynie, do końca. Jest jeszcze Galil, dawaj jeszcze akacze dwa. Dla mnie i dla niego, tego żeby poczęstowało. No, niestety nie poczęstowało, chociaż my akaczyka dobrego dostaliśmy 264 zł. Let's go, widzowie! Dobra, w końcu doszedł tutaj do mnie ten pistolecik i specjalnie na niego czekałem. Troszeczkę tutaj dłużej ta oferta szła niż zwykle. No i wracamy do odcinka, wracamy widzowie do odcinka, bo robimy tutaj tą kosę. Może za drugim razem, może z większym balansem, ale uda nam się, mam taką przynajmniej nadzieję, teraz. Właśnie dzieli nas tak naprawdę, myślę, jedna bitwa. Jedna bitewka od zrobienia tej kosy. Szkoda, że nie wrzucimy, ale zróbmy tak, czekajcie. Chcę zrobić Alina po prostu, no chcę zrobić Alina i tą jedną bitewką już tutaj zamknąć mordę hejterom. Gdzie jest ta skrzynka za dyszkę? O, tu jest. Dobra. I jeszcze bym zrobił o tak na sam koniec, pyk. Dobra. To będzie ta bitwa. To będzie ta bitwa, którą zdominujemy i zrobimy dzisiaj tą kosę.
Sobie kliknę F5, dodam bota. I Samu. I Samu, ja cię proszę, daj nam dzisiaj fory, nie? Jest akaczyk już od pierwszego skina, dobrze! Te właśnie akaczyki tutaj na tej skrzynce potrzebujemy. Jest i od razu pierwszy, dobrze, dobrze, to mi się podoba. Tu 5 zł, tu 4, to też nie ma tragedii. Byle, żeby tu jeszcze więcej tych akaczyków nam zapchało, nie? Żebyśmy już sobie na tej skrzynce zrobili pewnego wina. Te akaczyki to zdecydowanie tutaj robią w tej skrzynce zboostowanej robotę. To skrzynia jest za 8 zł, więc taki akaczyk za 20 to jest naprawdę piękny drop. Piękny drop, ale widzę, że te zatrzymały się akaczyki w rozwoju. No na tym jednym tylko skończymy, no mam nadzieję, że nie. Jest kolejny akaczyk, no ale to nie taki, jaki byśmy tutaj chcieli. Zdecydowanie. Ty no, halo! Taki początek. A tutaj się dzieją już nie naprawdę tragiczne rzeczy, bo jeszcze nawet tracimy prowadzenie w tym momencie, które sobie utrzymywaliśmy przez całą bitwę, no ale no właśnie, no nie można tutaj prowadzenia utrzymywać, trafiając przez kolejne 8 skrzynek totalne gówno. No i zapłaciliśmy za tą właśnie cenę straty lidera. I teraz to już w ogóle jesteśmy w czarnej dupie. Potrzebujemy tutaj akaczyka. Dwóch ostatnich skrzyneczek, no dawaj, o jeszcze on dostał, dobra. Całe szczęście mamy tu jeszcze skrzyneczki za 21 zł, które zdecydowanie los też mogą tutaj zmienić na tej bitwy. I uwaga, zaczynamy. Zaczynam przygodę, pierwszy, nie dla nas. Ja pierdzielę, drugi. Nie dla nas. Trzeci. Nie dla nas. I czwarty również chyba nie dla nas. A nie, dla nas. Ja pierdzielę. Tak jak w ostatnim odcinku, znowu jedna bitwa i nie wygraliśmy jej. Znowu jedna bitwa nas dzieliła od tej kosy. To jest popierdzielone, nie, naprawdę. Dlaczego tak się dzieje? Zawsze ten laścik musi się zjebać, nie? No zawsze. Dobra. Znaczy, wyzerujmy tu już całkowicie się. Znowu blisko i znowu daleko. Zapraszam. Jeszcze bitwa na, można powiedzieć, wyzerowanie. Fajna jest ta skrzynka za 8 zł. No, do tych challenge'y takich od taniej tutaj sumy naprawdę skrzyneczka jest fajna. Załatwiły nas potem, no ale w sumie ta skrzynka za 8 zł też nas tutaj w tej ostatniej bitwie załatwiła.
I znowu jedna bitwa dzieliła nas od zrobienia kosy. Znowu jedna bitwa. Wczoraj w odcinku było to samo, dzisiaj to samo. Liczę na to, że uda nam się w końcu zaliczyć challenge, zrobić tą kosę z mniejszej sumy. Ja wam bardzo dziękuję, widzowie, że oglądaliście ten odcinek. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Kocham was. Ara.